Program Równać Szanse to program dla młodzieży z małych miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców, którzy nie ukończyli jeszcze dziewiętnastego roku życia, ale skończyli już trzynasty rok. On ma wyrównywać szanse, uczyć tego, czego w szkole się nie nauczymy, takich umiejętności miękkich, bo jak wszyscy wiemy, szkoła jest od, od programu, od podstawy programowej, a Równać Szanse uczy pracy w grupie, uczy komunikacji, uczy brania odpowiedzialności. Ona tak naprawdę zmusza do, do, do podejmowania działań i brania za nich odpowiedzialności. Byłem w takim momencie, że potrzebowałem, potrzebowałem się wyrażać. Potrzebowałem robić coś, co będzie dla mnie, dla mnie odskocznią od szkoły, od, od jakichś problemów. Stanęło na tym, że, że, że poszedłem właśnie do biblioteki, gdzie pierwszy raz realizowano pro, projekt z programu Równać Szanse. Zaczęliśmy robić spektakl i tak już zostało od pięciu lat nieprzerwanie ciągle tworzymy, kreujemy swoją codzienność, swoje miejsce, zmieniamy to, czego, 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 czego jakby nikt za nas nie zmieni, tworzymy to pod siebie. Przede wszystkim to są możliwości. Program otwiera nowe drzwi. Przychodzisz, ty młody człowieku przychodzisz i, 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 i masz możliwość robić coś, co chcesz. Ktoś, jeśli to jest w porządku, ktoś jeszcze to finansuje. Masz możliwości zrobić to, kupić to. Chcesz robić musical? Możesz robić musical, bo, bo jeśli napiszesz wniosek i on przejdzie, będziesz właśnie występował na scenie. Program otwiera nowe drzwi i przede wszystkim właśnie daje szansę.
Projekt tak naprawdę był o naukach ścisłych. Ja akurat byłam y, z chemii. Prowadziłam warsztaty y, z chemii dla swoich rówieśników, a także dla na przykład szkoły podstawowej, ewentualnie też przedszkoli. I projekt był skierowany od młodych dla młodych, czyli na przykład do gimnazjalistów do gimnazjalistów. I w ramach tego projektu mieliśmy organizowanych dużo, wiele, wiele szkoleń, na przykład z wystąpień publicznych, gdzie na przykład teraz jak stanę przed publicznością, to po prostu nie boję się mówić, tylko mówię swobodnie i, i czuję się dobrze. Poza tym projekt był nastawiony, tak jak powiedziałam, na nauki ścisłe. Czyli na przykład ja studiuję chemię, wcześniej chodziłam do liceum o profilu biologiczno-chemicznym, jeszcze tam z rozszerzeniem języka angielskiego. I dzięki temu, dzięki tego, że byłam w tym projekcie, to uczyłam się teorii w szkole, a praktykę miałam w projekcie. Warto naprawdę działać, bo nawet niektórzy mówią, że wsie dużo różnią się od miast, przede wszystkim właśnie możliwościami.
Jak na przykład jeździliśmy na pokazy do jakiejś większej miejscowości, a mniejszej, to widać jest różnicę po prostu w odbiorze. Pojechaliśmy na wieś, która ma naprawdę bardzo mało mieszkańców i całkiem inny odbiór był niż w takiej większej. Te dzieci się naprawdę cieszyły, że mogły zobaczyć coś takiego. Nawet jedna pani mi powiedziała, jak prowadziłam szkolenie właśnie z moimi rówieśnikami dla nauczycieli i ona mi powiedziała: Ewa, jak ja bym chciała, żeby moja córka <laughs> kiedyś tak potrafiła jak ty. Także to było dla mnie naprawdę zaskoczenie i byłam bardzo dumna z siebie.
Głównym celem naszego projektu było stworzenie trasy pieszej. Trasa nosi tytuł Gościniec Strachów Polnych. Jest to, jest to trasa, która przebiega terenem, terenem polnym, teren, terenem lasów, idzie przez działki, przez cały szlak biegnie, biegną, są ustawione strachy polne. Udział w tym projekcie przede wszystkim bardzo mnie otworzył. Jestem teraz y, bardziej zainteresowana historią naszego regionu, y, naszą tradycją, bo strachy polne to też była, y, to jest tradycja, z której to wszystko powstało, nasz projekt. Mm, Ten projekt to był początek y, mojej aktywności. Dopiero wtedy na tym projekcie poznałam fajnych ludzi, z którymi możemy y, dalej działać, dalej coś robić na terenie naszej gminy. Także zaczynamy, jesteśmy już w trakcie kolejnego projektu, Lokalne Partnerstwa. Nosi tytuł Sieć Miejsc Przyjaznych Młodzieży. Także dalej działamy, dalej otwieramy miejsca przyjazne młodzieży i udzielamy się aktywnie. Bardzo polecam udział w takim projekcie. Jest to fajne, fajnie można się zgrać z ludźmi ze swojej okolicy. Tak naprawdę dopiero się poznaliśmy przy tym projekcie. Mimo tego, że mieszkamy niedaleko siebie, to wspólne, wspólnie musieliśmy coś stworzyć. Znaczy musieliśmy, chcieliśmy coś stworzyć wspólnie. Każdy miał swoje zadania, byliśmy podzieleni na grupy.
Dla naszej młodzieży był ogromną szansą, bo tak jak podkreślają jego założenia, jest skierowany do dzieci, które y, mieszkają w małych miejscowościach, więc tam w wielu tych miejscowościach albo się nic nie dzieje, albo się niewiele dzieje. U nas niewiele się działo i zastanawiałyśmy się z moją szefową, która ze mną pracuje zawsze, pracujemy w takim tandemie dwuosobowym, nad przygotowaniem różnych projektów czy różnych działań w bibliotece, co zrobić, żeby stworzyć taką przestrzeń właśnie dla tych młodych ludzi. I odkryłyśmy program Równać Szanse i zobaczyłyśmy, że te założenia są po prostu rewelacyjne. Tam wniosek jest też bardzo prosty, szkolenie było wprowadzające bardzo dobre i udało nam się od pierwszego razu dostać dotację na te działania. I później to po prostu był taki, taki progres, taki narastający sukces. Młodzież na pewno stała się odważna. Na pewno ma odwagę realizować swoje marzenia, nie boi się tego.
Niektórzy z nich byli zupełnie tacy bardzo cisi, w ogóle nieasertywni, dawali wywierać na, sie- na siebie wpływ. W tym momencie oni po prostu twardo tupią nogą i mówią nie, teraz jest nasz głos. Oni po prostu wzięli sprawy w swoje ręce, zobaczyli coś poza ten wiejski ogródek, że jest ogromny ogród, do którego oni mogą wejść, on może być ich. Ja, ja to tak postrzegam. Myślę, że taka zmiana w osobowości, to, że oni są odpowiedzialni, że jak się czegoś podejmą, to są w stanie to zrealizować w najlepszy, najlepszy możliwy sposób dla siebie. I, i, i umią ze sobą współpracować. Umią też wyjść do ludzi na zewnątrz i poprosić ich o pomoc. I to nie ma znaczenia, czy ten ktoś ma czterdzieści lat, pięćdziesiąt, czy to jest burmistrz, czy to jest wójt, czy to jest przedstawiciel jakiejś organizacji. Jeżeli patrzę z perspektywy koordynatorów młodzieży, to wszyscy razem od siebie się uczymy, bo ci dorośli uczą się od tych młodych ludzi, umieją rozumieć ich świat, mówić ich, ich językiem. To jest bardzo ważne dla dorosłych ludzi, żeby nie było czegoś takiego, co dużo żeśmy dzisiaj usłyszeli, przekleństwo e, świętego Mateusza, że wszyscy myślimy o tej młodzieży źle. Ona jest fantastyczna i my jako dorośli możemy z tego czerpać, a młodzi ludzie mogą czerpać z tego naszego doświadczenia. I e, myślę, że wszyscy przy tym programie zyskujemy. Zyskujemy to, że w tych naszych małych środowiskach naprawdę zaczyna się coś fajnego dziać. I oni później doceniają to, że to, że mieszkam gdzieś w małej miejscowości, to nie musi być wcale wadą.